Dzień dobry moje drogie raki, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na sierpień. W linku w opisie filmu znajdziecie wersję VIMEO. Dla osób, które wspierają działalność mojego kanału, ukaże się film dodatkowy i informacje w tym zakresie otrzymacie w zakładce społeczność. Także standardowo wyczekujcie po prostu wiadomości na ten temat. Pierwsza karta dotyczy tylko i wyłącznie Was na cały miesiąc. Zobaczcie, odpowiednik dziewiątki monet. Może wzrost finansowy dla części z Was, jakieś nowe możliwości, ale ogólnie 9 monet to jest karta troski o siebie i korzystanie z tego, co udało nam się wypracować. To jest karta staranności, to jest karta zwracania uwagi, na swoje potrzeby. Sporej dawki niezależności też i samostanowienia. Okej. Pierwszy aspekt. Podzielcie sobie proszę sierpień na 4 części, albo 4 równe części, albo intuicyjnie, jakkolwiek inaczej podzielicie sierpień, to będzie ok, dlatego że za chwilę wyjmiemy karty na pierwszą część sierpnia, później drugą, trzecią i czwartą. Ok, co ważnego wydarzy się w pierwszym tygodniu, na co ważnego zwrócić uwagę w pierwszym tygodniu? Karta sądu ostatecznego. W zakresie jakiejś zmiany, skorpionowa energia trochę tutaj. Co do sytuacji, która była dla Was nagła, niespodziewana, zastanowienie się, jak można jakby naprawić ją, tak mi przychodzi do głowy. Druga rzecz, obie te karty razem, bardzo wielka siła, która sprawia, że tutaj w zasadzie dokonujemy zmiany czegoś, co było chybotliwe, co nie miało racji bytu być może. Po co? Po to, żeby później z niezwykłą siłą, jasnością co do swoich oczekiwań i być może, o przepraszam, właśnie drzwi trzasnęły, widzicie, coś w tym jest, oczekiwań drugiej strony naprawić to, odbudować tą sytuację. Zrzucacie z siebie też jakiś ciężar, ktoś udawał coś. Wy albo druga strona w tej sytuacji. Okej. Jakie sprawy potoczą się po waszej myśli? Rycerz kielichów. Miłosne, romantyczne. I mamy tutaj również rycerza kielichów. Okazywanie sobie uczuć. Też skorpionowa energia bardzo mocno, jak dla mnie.
Patrzenie na pryzmat mojego własnego życia i tego, czego pragnę w życiu, przez pryzmat miłości jednak, moje drogie raki. Przez pryzmat miłości. Okazywanie uczuć i okazywanie miłości. Nie tylko, ale w ogóle jakby kierowanie się sercem również na przykład w aspektach domowych, materialnych, zawodowych, to chciałam jeszcze powiedzieć. A co w sferze uczuć w takim razie? No miłość. Tutaj jest ewidentnie. No to jakaś burza była w waszym związku być może. W relacji, która jest dla was ważna. I teraz następuje pogodzenie, poprawienie, kochankowie. Tak, jest miłość, jest chemia, seks, przyciąganie. Tutaj jest dwa, kochankowie to wybór, ustalanie intencji, może wybór między w ogóle waszym szczęściem, jak pogodzić moje własne szczęście z twoim szczęściem, tak? Jaki jest wybór tej mojej drogi życiowej. A w finansach? Wisielec. Możecie czuć, że sprawy się nie rozwijają do końca, bo trzeba się czemuś więcej jeszcze bardziej przyjrzeć. Trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie. Jeśli czujecie, że utknęliście w sprawach finansowych, że one się nie do końca rozwijają, to moim zdaniem tutaj sobie wykminicie możliwości i to się przełoży na waszą niezależność. Paź mieczy poszukuje rozwiązań, tak? Paź mieczy też jakby komunikuje, umówmy się. To jest karta komunikacji. Oprócz tego, że obserwacji, to jednak jeszcze komunikacji, szczególnie gdy pojawia się nam przy wisielcu. Przy wisielcu, który prosi nas, zatrzymaj się na chwilę. Spojrzyj na sprawę z innej perspektywy. Dlaczego one się nie rozwijają? Kto blokuje ci rozwój twojego, nie wiem, twoich spraw pracowych, zawodowych, twoich projektów? Kto lub jaka sytuacja, tak? Co na to wpływa? Znajdź rozwiązanie, poszukaj prawdy. Drugi tydzień, co ważnego wydarzy się w drugim tygodniu, bądź też na co ważnego zwrócić uwagę w drugim tygodniu. 10 kielichów, pięknie. Czyli jakby ta burza, która tutaj jest za wami, moim zdaniem to wyszło słońce już ewidentnie. Znowu karta sądu ostatecznego. No to jakby nie popełniamy tych samych błędów. Ja to tak rozumiem, tak? Skoro już jakby coś się raz rozlało, wyciągnęliśmy wnioski, doszliśmy do porozumienia, omówiliśmy ze sobą bardzo otwarcie tą sytuację, bez żadnego tam ściemniania, bez żadnej zbędnej kurtuazji i tak dalej, to wyciągamy wnioski i nie popełniamy drugi raz tych samych błędów. Dbamy o tą naszą stabilność emocjonalną i dążymy do tego, co dla was tutaj jakby osób, które są zaangażowane w tą sytuację, będzie stanowiło to spełnienie emocjonalne i tą perfekcję emocjonalną, tak?
Jakie sprawy potoczą się po Waszej myśli? Finansowe być może tutaj. 9 kielichów, dokładnie. Diabeł to jest silna energia finansów, materii dla mnie. Przy 9 kielichach, przepraszam, oznacza spełnienie marzeń w jakimś zakresie materialnym dla Was. Też jakby takie okoliczności otoczenia, które się nagle zmieniają i które Wy moim zdaniem potraficie wykorzystać w energii karty Diabeł, żeby spełnić jakieś swoje marzenie. Diabeł przy 9 kielichach to też jest jakby bardzo ekscytująca jakaś znajomość, tak? Co w sferze uczuć w ogóle? Paź mieczy. Macie obserwatora albo wy kogoś będziecie obserwować. Cesarz. Będziecie się zastanawiać być może, czy ta osoba, z którą jesteście, albo ta osoba, którą sobie wybraliście, to jest ktoś, z kim mogę stworzyć coś stałego. A z partnerem, kochani, no to jest jakby jakieś nowe rozwiązania, jakieś nowe możliwości, jakieś nowe pomysły, które chcecie razem wspólnie rozwijać. A w finansach? 7 mieczy. Uwaga w finansach. Uwaga, żeby ktoś Wam pomysłu nie ukradł. 10 kielichów. W finansach prośba o to, okej, od początku. Jeśli chodzi o finanse, w drugiej części tutaj sierpnia, to jest tak. Jeśli tutaj naprawdę wpadliście na jakiś bardzo fajny pomysł, tylko wasz, no to prośba jest o zachowanie go w tajemnicy, bo jest tutaj siódemka mieczy, więc 7 mieczy może mówić o tym, że ktoś wyciąga po to rękę. Okej, natomiast drugi scenariusz jest taki, że 7 mieczy, czyli ta karta takiego, powiedzmy sobie, tej wyobraźni, takiego sprytu w zakresie finansowych kwestii, poukładania sobie wszystkiego, tak wiecie, żeby wyjść obronną ręką z jakiejś sytuacji, albo żeby wyciągnąć dla siebie jak najwięcej z danej sytuacji, no przynosi Wam 10 kielichów, czyli jest radość tutaj i jest też poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego i jest po prostu spełnienie. Okay? To, że nie dacie się też zaskoczyć z jakiegoś powodu, jakąś sytuacją zawodową, że ją przewidzicie sobie wcześniej, albo no, wyczujecie intuicyjnie, jesteście mocno intuicyjnym znakiem przecież, to powoduje, że to Was ochroni. Jednoznacznie moralnie się zachowacie, z drugiej strony sprytnie, wybiegając w przyszłość być może, nie dając się zaskoczyć, ok? Coś sobie weźmiecie, coś zostawicie, wszyscy są zadowoleni. W trzecim tygodniu, co ważnego wydarzy się w trzecim tygodniu lub na co zwrócić uwagę w trzecim tygodniu, jest tu Król Mieczy, słuchajcie. Okej, przy Królu Buław, no to <laughs> o, grubo. To mamy bardzo dwie dojrzałe energie. Pierwsza mówi o tym, żeby tak w taki sposób niezwykle racjonalny oceniać sytuacje, które będą Wam się zdarzały w trzecim tygodniu. Może prośba jest też ewentualnie, żeby poszukać jakichś rozwiązań, pomocy, wsparcia u kogoś, kto ma taki bardzo analityczny umysł, pomoże Wam jakieś rzeczy ułożyć, zaplanować coś, ale z drugiej strony, żeby wiedzieć, czego chcemy, tak? Żeby po prostu absolutnie nie tracić wiary w siebie, zaufania do siebie, być pewnym siebie. Pewnym siebie i myśleć logicznie. Jakie sprawy potoczą się po Waszej myśli? Zawodowe, zobaczcie. Ósemka monet mówi o kursach, szkoleniach, o tym wszystkim, co powoduje, że my chcemy pracować nad daną sytuacją, chcemy wzmacniać swoje kompetencje, to wszystko pójdzie po Waszej myśli. Jakieś sprawy zawodowe, karta sprawiedliwość przy tym. Jakieś umowy dobre, sprawy administracyjne, szczególnie jeśli jest tutaj król mieczy. No, dobra, dobra energia w zasadzie, bo tu też dużo wymagałyście od siebie, drogie raki, tak? Nikt nie poszedł na łatwiznę, nikt nie poszedł na skróty. Pracowałyście bardzo nad czymś, nad sobą, nad daną sytuacją, nad wzrostem własnych kompetencji. Szkoliłyście się być może wcześniej, może macie w sobie już te kompetencje, ale jeszcze je szlifujecie i tu jest przy tym sprawiedliwość, czyli ta odpowiedzialność, która powoduje, być może też w Was, bo działałyście bardzo odpowiedzialnie, że następuje zwrot bardzo fajny, no przede wszystkim satysfakcji, może ambicjonalnie Was coś spełnia, ale też na przykład materialnie, tak? Jeśli chcecie poprosić kogoś o to, żeby Wam, nie wiem, w pracy na przykład zafundował, w cudzysłowie, dofinansował jakiegoś rodzaju szkolenie, chcecie się rozwijać w jakimś kierunku, kształcić dalej, to też jest dobry moment na to. Tylko z dużym zaufaniem do siebie trzeba działać, słuchajcie. Co w sferze uczuć? Ósemka mieczy i diabełek. Okej. Czyli to, co tutaj wydawało Wam się być jak spełnienie marzeń, ta chemia, ta pasja z tą osobą, jakby to przyciąganie, połączenie, tutaj zaczyna Wam przeszkadzać z jakiegoś powodu. Albo zaczynacie się obawiać tej energii. To jest bardzo silna energia. Możecie się obawiać, że ktoś jest za bardzo z Wami zżyty lub za bardzo do Was przywiązany. Co w finansach? Radość. 9 buław. Myślimy o przyszłości, wiemy, czego chcemy, gnamy przed siebie i to jest jakiś powód do radości, jakiś powód do świętowania, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Tak jak powiedziałam, to jest bardzo spójne z tym. Okay? Dobra, czwarta część sierpnia. Co ważnego wydarzy się w czwartej części, w czwartym tygodniu? 7 kielichów, nowe możliwości. Nowe możliwości, dokładnie nowe możliwości. Z dziećmi jakieś też historie, może. Bardzo optymistyczne są te karty obie razem. Tutaj w siódemce kielichów to jest też tylko taka prośba, również skorpionowa energia, więc to też ważne, bo to już jest trzecia chyba karta, jak nie więcej, która wskazuje skorpiona bardzo silnie w waszym życiu lub kogoś, kto ma skorpiona w swoim horoskopie urodzeniowym. I ta siódemka kielichów mówi nam, kurczę, no co będzie dla mnie najlepsze? Czego ja pragnę w zasadzie? Muszę się dowiedzieć więcej, zanim się zdecyduję na tą propozycję, która tutaj pada, jako, nie wiem, zróbmy to, albo spróbujmy jeszcze raz z tym aspektem naszego życia, albo zacznijmy od początku, ok? Więc wybierajcie racjonalnie.
Jakie sprawy potoczą się po Waszej myśli? As monet zawodowe. Zawodowo bardzo dobrze sobie radzicie, uważam. Arcykapłanka. Te pomysły tutaj, powiedzmy sobie, powiem Wam szczerze tak, jeśli tutaj faktycznie wpadacie na pomysł w pierwszej części sierpnia i ten pomysł zachowujecie dla siebie i po cichutku go sobie procedujecie, to tutaj on zaczyna, że tak powiem, światło dzienne, zaczyna być wystawiany przez Was na światło dzienne i to przynosi szansę na sukces, tak? Jeśli chcecie coś utrzymać w tajemnicy, nadal jeszcze, albo podzielić się tylko częścią jakiejś wiadomości w zakresie domowym, materialnym, finansowym, zawodowym, to też to pójdzie po Waszej myśli. Intuicja Wam też podpowie, co robić w zakresie finansów. Widzicie? Ta kobieta trzyma tu tą monetę w dłoni, przy tym mamy, powiedzmy sobie, tą kartę silnej intuicji, więc ona będzie wiedziała, jak zagospodarować zasobami. Jeśli chodzi o sferę uczuć, troszkę wycofanie. Troszkę wycofanie i troszkę zastanawianie się, czy związek, w którym jestem, czy relacja, w której jestem, ma szansę, na jaki długi czas ona jest w zasadzie. Jak bardzo jest długodystansowa, jak bardzo jest stała, jak bardzo jesteśmy na serio, jak ją budować dalej. A single, bo wiecie, no jakby tutaj cały czas mamy, pamiętajmy, z taką energią, to jest informacja dla Was, żeby dbać o siebie, o swoje własne potrzeby, stawiać siebie na pierwszym miejscu. Być niezależnym, to może być dla Was istotne w sierpniu, więc tak sobie myślę, że single mogą się czymś zachłysnąć tu w pierwszym tygodniu, jakąś propozycją, jakąś ofertą, jakąś osobą, tak? I później po prostu będziecie się przyglądać tej osobie. Nie mówię, że ją odsuwać od siebie, ale przyglądać się tej osobie, czy z nią możecie zbudować coś na stałe. Czy z nią możecie stworzyć dom, związek taki, jaki chcecie, no. Czy to jest na chwilę, czy to jest na stałe. Wy jesteście bardzo rodzinni, więc myślę sobie, że raczej takie chwilowe uniesienia, chociaż nie wiem, wiecie, każdy jest inny. W każdym razie tu jest jakaś doza takiej kontemplacji, zastanawiania się i poszukiwania w sobie odpowiedzi w ogóle, czego ja pragnę. Część z Was się chowa przed kimś, tak myślę też, żeby się zastanowić chociażby.
Może nie tyle chowa, ale tak trochę milknie czasem. A co w finansach? Sześć mieczy. Jakaś podróż służbowa dla części z Was. Król mieczy. Finansowo też jakby ten król mieczy się pokazuje tutaj, więc jeśli to jest jakiś wasz doradca finansowy, nie wiem, prawnik, ktoś, jakiś urzędnik, to tutaj on się nam znowu pokazuje jako osoba, która pozwala Wam wyjść, wyzwolić się z jakiejś takiej ryzykownej bądź trudnej sytuacji. Tak? Po prostu przenieść się w jakąś taką stronę niezwykle przyjemną, doprowadzić do harmonii w jakiejś sytuacji, do balansu. Bardzo Wam dziękuję, moje drogie raki. Zapraszam na VIMEO, link w opisie filmu. Pozdrawiam, trzymam kciuki i do usłyszenia.